Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, czternastego kwietnia, już w Wielki Poniedziałek. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana. <clears throat> Będzie to rozdział dwunasty, a wersety od pierwszego do jedenastego. Zanim wsłuchamy się w ten y, dzisiejszy fragment Ewangelii, to prośmy Ducha Świętego o przyjęcie tego słowa. Duchu Święty, stąp na nas i rozpal nasze serca. Prosimy Cię, przyjdź, Duchu Święty, potrzebujemy Cię jak ziemia, która spragniona jest deszczu, po to, aby wydała plon, aby stała się znowu żywą. Tak potrzebujemy, Duchu Święty, abyś, aby Twoja rosa, Twojej mądrości, Twojego słowa stąpiła na nasze serca podczas tego słowa. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Sześć dni przed Pesach Jeszua przyszedł do Beit Ani, gdzie mieszkał Eleazar, człowiek, którego Jeszua wskrzesił z martwych. I wydali obiad na jego cześć. Marta podawała do stołu, a Eleazar był wśród siedzących z nim przy stole. Miriam wzięła pół litra czystego olejku z nardu, który jest bardzo drogi. Wylała go na stopy Jeszui i otarła mu stopy swoimi włosami. Także dom napełnił się zapachem wonności. Ale jeden z Talmidim, Juda z Kiriot, ten, który miał go wkrótce wydać, powiedział: te wonności mają wartość rocznych zarobków. Czemu ich nie sprzedano i nie dano pieniędzy ubogim? A mówił to nie z troski o ubogich, ale dlatego, że był złodziejem. Odpowiadał za wspólną kiesę i miał zwyczaj z niej podkradać. Jeszua powiedział: daj jej spokój. Zachowała to na dzień mojego pogrzebu. Zawsze macie ubogich wśród siebie, ale nie zawsze będziecie mieć mnie. Wielki tłum Judejczyków dowiedział się, że tam jest i przyszli, nie tylko z powodu Jeszui, ale i by zobaczyć Eleazara, którego wskrzesił. Główni Kohanim postanowili wtedy pozbyć się również Eleazara, ponieważ to z jego powodu wielkie rzesze Judejczyków odwracały się od swych przywódców i składały ufność w Jeszui. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, najpierw tak króciutko tylko wyjaśnijmy kilka tych e, tutaj oryginalnych e, zwrotów, nazw. Zacznijmy od Beit Ania, to już chyba tutaj domyśliliście się, chodzi o Betanię, El Azar, chodzi o Łazarza, Łazarz. Jerusalem, wiadomo, Jeszua, Kochanim, kapłani, Judas Skariot, Judasz Iskariota, czy Skariotu i to wszystko, to wszystko. Tak, mamy Wielki Poniedziałek, Pan Jezus, który przychodzi do Betanii. Betanii. Betania to dosłownie znaczy dom ubogich. Dom ubogich. Jezus przychodzi do domu ubogich, nie do ludzi, którzy się wynoszą, <clears throat> nie do ludzi, którym się wydaje, że coś znaczą, bo posiadają, bo wyglądają, bo y, mają tytuły, czy jeszcze coś innego. Y, tam, gdzie pycha króluje, tam Bóg nie gości. Y, Bóg przychodzi do ludzi ubogich, do tych, którzy wiedzą, że wszystko pochodzi od Niego i jednocześnie nie pogardzają tymi, którzy są od nich e, może i mniej obdarowani czymś. Nie wynoszą się, bo wszystko, co mają, pochodzi od Boga. To pierwsza taka myśl. Druga, moi drodzy, to Łazarz. Łazarz. Dzisiaj o nim tutaj troszeczkę było, że Pan Jezus przyszedł, właściwie w pierwszym zdaniu jest, przyszedł tam, gdzie mieszkał Łazarz, człowiek, którego Jeszua wskrzesił z martwych. I na końcu tej Ewangelii jest napisane, że wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest Jezus i przyszli, i tu jest taki, taka bardzo ważna uwaga, ale nie tylko z powodu Jeszui, Jezusa, ale by zobaczyć Łazarza, którego wskrzesił, Elazara, którego wskrzesił. Moi drodzy, Kościół ma być tym domem ubogich ludzi, którzy wierzą i wiedzą, że Jezus wskrzesił ich z martwych. Powiedz, bracie, siostro, czy ty, czy ty się czułeś kiedyś wskrzeszony z martwych?
I ja myślę, że tak. Jeśli chcecie, możecie napisać własne świadectwo też w komentarzu. Może ktoś nie chodził do kościoła, do tego domu ubogich, bo w kościele wszyscy są ubodzy, oprócz tego jednego, jedynego Boga, który tak jak tutaj przyszedł do domu ubogich, Bóg Król Wszechświata, tak przychodzi za każdym razem codziennie do, do kościoła, do domu ubogich, aby dać nam siebie. I, i to jest nasze największe szczęście, że Bóg gości na tej ziemi, że On nas odwiedza, że nie gardzi nami ubogimi, nędznymi, grzesznymi. I moi drodzy, popatrzcie, zwróćmy na to uwagę. Ja dzisiaj się nie, nie chcę skupiać na czymś innym, tylko na tym jednym, że ludzie chcieli zobaczyć Łazarza, którego Jezus wskrzesił. Wyciągnął go ze śmierci, z grobu. Ludzie dzisiaj też często pójdą spotkać się z Bogiem, dlatego że też spotkali kogoś, kogo Jezus wyciągnął z grobu. Wyciągnął z jakiegoś e, bagna swojej śmierci. I naprawdę e, Panu Bogu spodobało się w ten sposób też działać e, przez wieki do dzisiaj, przez świadectwo innych, przez świadectwo ludzi, którzy zostali wyciągnięci z grobu. W tym Wielkim Poście spotkałem co najmniej kilka takich osób, z którymi rozmawiałem, opowiadających mi, że zostali wskrzeszeni, że zostali wskrzeszeni, że Bóg otworzył im oczy, że wyciągnął ich z ich grobów. To były różne groby. Nałogu, właśnie jakiejś pychy, samowystarczalności, uważania siebie za jakiegoś um, półboga, bo coś mi się udaje. Przeróżne to były groby. I teraz, kiedy inni na nich patrzą, to oczywiście są ci, którzy mówią, no pięknie, pięknie. Jeśli ty się tak zmieniłeś, to faktycznie Bóg jest. Bóg jest. Bo nic cię nie było w stanie zmienić, ani rozwalająca cię rodzina, ani łzy rodziców, ojca czy matki. A nagle cię zmieniła jakaś, jakaś jedna spowiedź, jedna Eucharystia, czy jakaś modlitwa, którą zacząłeś odmawiać. To znaczy, że Bóg jest, że tu jakaś działa wielka siła. I kochani, to jest właśnie to, czego Kościół dzisiaj tak bardzo potrzebuje.
Ludzie przyjdą do kościoła, wielkie rzesze przyszły do, właśnie do, do domu Marty, Marii i Łazarza, bo, bo chcą zobaczyć świadków, chcą zobaczyć też ludzi, których Bóg wskrzesił. Nie dalej cuchnące trupy, łażące w grzechach i jeszcze się z tego szczycące, ale chcą zobaczyć <clears throat> świadków, którzy zmartwychwstali, którzy mówią tak, porzuciliśmy te, te trupie życie, <clears throat> życie pełne śmierci, życie pełne zła, <clears throat> pełne grzechu, przepraszam. <clears throat> Porzuciliśmy to. I, i wtedy właśnie dochodzi do tego spotkania w domu ubogich, w Betanii. <clears throat> Bądźcie świadkami Jezusa, tak jak Łazarz. Bądźcie świadkami. Nie bądźmy trupami, którzy tylko przeszkadzają Jezusowi w tym, żeby mógł działać. Tylko bądźmy takimi świadkami jak dzisiejszy, jak dzisiaj Łazarz, by Jezus mógł dalej działać, bo On chce nas zbawić z tych naszych tutaj śmierci, grzechu, ale, ale przyszedł do tej Betanii już po to, aby nas zbawić z tej śmierci wiecznej, wyciągnąć. Czyli to jest to powstanie z grzechów, ze zła, takiego widocznego, nie wiem, jakiegoś nałogu, jakiegoś życia w kłamstwie, w jakichś machlojkach. To jest tutaj ta pierwsza część. Z tego nas Jezus wskrzesza. Ale chce nas wskrzesić i po to przyszedł też do tej Betanii, po to był dzisiaj namaszczony, bo chce nas już wybawić, wyciągnąć z grobu tej śmierci wiecznej, czyli piekła. Po to rozpoczynamy ten piękny czas Wielkiego Tygodnia i Triduum. Radujmy się już, dziękujmy się tym, że Jezus, Jezus ma taki piękny plan na zbawienie człowieka tu i tam. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję. Życzę wam dobrego, pięknego, wielkiego poniedziałku i w tym tygodniu, też wielkim tygodniu, Postaram się tutaj może jakoś tak zaakcentować ten czas nieco inaczej. Nie będzie żadnego podkładu muzycznego, tylko będziemy słuchać po prostu tej Ewangelii. A jeszcze raz e, przypominam, kto z Was chce, może napisać swoje jakieś świadectwo powstania z grobu, ze śmierci. Mogą to być różne e, wasze świadectwa, tak jak czujesz i chcesz napisać, e, to napisz. Daj też świadectwo, że Bóg cię wyciągnął z grobu, tak jak Łazarza. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da.